Patronie nasz, pomóż nam kroczyć za Chrystusem. Święty Jakubie, patronie nasz, pomóż nam kroczyć za Chrystusem.
Hymn ten jest pod względem rytmicznym dość różnorodny, bowiem przy zmiennym metrum dwu- i trójdzielnym pojawiają się ożywiające całość grupy rytmiczne. No ja nie będę tutaj mówiła o samej może budowie, bo nie mamy zbyt dużo czasu, ale cała pieśń nie wydaje się zbyt prosta właśnie poprzez te zmiany metryczne. Być może, że ojciec Stanisław Wódz uwierzył w zdolności muzyczne swych parafian, ponieważ pieśń tam do dziś śpiewana jest z powodzeniem. Pieśń Święty Jakubie, rozpoznawana także po pierwszych słowach refrenu „Dokąd iść ma człowiek”, została napisana w 2002 roku przez Mariusza Matuszewskiego do tekstu Emilii Waśniowskiej dla kościoła Świętego Jakuba w Łebie. Święty Jakubie, ty i brat Jan szliście tą drogą, którą szedł Pan. Razem z Jezusem, tam gdzie wasz mistrz, szliście ku Bogu, bo dokąd iść. Autorka tekstu zmarła w 2005 roku, była znaną w środowisku poznańskim poetką, nauczycielką, współtwórczynią Teatru Dziecięcego Łejery, dla którego napisała wiele tekstów. Znane są jej wiersze nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych, przesycone taką miłością do przyrody i radością życia. Do tekstu Emilii Waśniowskiej muzykę ułożył Mariusz Matuszewski, wykładowca Akademii Muzycznej w Poznaniu, kierownik muzyczny Teatru imienia Aleksandra Fredy w Gnieźnie. Kompozytor również jest znany jako autor kantat, pieśni, utworów pedagogicznych i muzyki teatralnej. I również związany był z teatrem Łejery i być może stąd ta wspólna praca nad pieśnią o świętym Jakubie.
Święty Jakubie, ty i brat Jan, szliście tą drogą, którą szedł Pan. Razem z Jezusem, tam gdzie wasz mistrz, szliście ku Bogu, bo dokąd iść? Dokąd iść ma człowiek, pielgrzym w świecie dróg, jeśli nie z Jakubem, tam gdzie dobry Bóg? Dokąd iść ma człowiek, kiedy męczy trud, jeśli nie z tam, gdzie łaski cud.
No i znowu, ponieważ tutaj już mnie goni czas, opuścimy sobie jakieś opowieści o samej melodii, ale chcę tylko powiedzieć, że ponieważ krótka jest historia tej pieśni, to już ma kilka innych wersji, ale ta jest wersja właściwa. Hymn śpiewany w Simoradzu koło Skoczowa powstał w roku świętym 2010. Autorem tekstu i melodii jest Joachim Trębaczowski, pianista koncertujący, również uprawiający muzykę jazzową i być może ten ostatni fakt sprawił, że melodia tej pieśni jest bardzo taka pobudzająca do marszu i może się przyda kiedyś również w pielgrzymowaniu. Prosimy o przykład.
Jakub, nasz patron i brat, sławny w apostołów gronie, Tyś był wierny Chrystusowi i świętemu Kościołowi. Za Twą wierność chwała w niebie, Kościół święty wzywa Ciebie. Sprawy nasze weź w swe dłonie, święty Jakubie. Sprawy nasze weź w swe dłonie, święty Jakubie.
Na pewno największym formatem jest hymn do świętego Jakuba napisany przez Ludwika Wawrzynowicza. To jest człowiek, który się urodził w 1870 roku w Warszawie, ale losy rzuciły go do Częstochowy i tam był wielkim społecznikiem, założycielem m.in. szkoły muzycznej i pracował z chórem Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia. Zapewne dla tego chóru i dla orkiestry, która była przy kościele świętego Jakuba w Częstochowie, powstał właśnie hymn do świętego Jakuba, ukończony 22 lipca 1948 roku, bo ta data widnieje właśnie na partyturze. Do Ciebie, korne, wznosimy pienia, święty Jakubie, patronie nasz, co Kościół święty Twego imienia w swej apostolskiej opiece masz. Hymn był przewidziany na dużą orkiestrę symfoniczną, ale również druga wersja była tylko chór i organy. Natomiast nigdy ten hymn nie został wydany ani nie ma nagrania.
Święty Jakub na olsztyńskich pieczęciach, to jeszcze tak, Święty Jakub na olsztyńskich pieczęciach widnieje już od XIV wieku. I zespół Czerwony Tulipan wydał na płycie Olsztyn Kocham pieśń, która no bardziej może troszeczkę przypomina piosenkę turystyczną. Pierwsze słowa, już kończę. Patronie święty miast, których nie zliczę, trudno wymienić mi nawet połowę. Strzeż nasze domy, dzieci, ulice, bacząc na każdą modlitwę i spowiedź. I jeszcze tylko dwa takie anonse, takie prośby do Państwa. Mianowicie znalazłam teksty pieśni, którą śpiewana jest w Ostrorogu, znaczy była śpiewana w Ostrorogu, ale obecnie księża jej nie znają, to jest Kościół Świętego Jakuba. I drugi tekst odnosi się do patrona Lęborka, ustanowionego w 1998 i też nie mam melodii, może ktoś z Państwa zna tę melodię i potrafi ją zaśpiewać. Bardzo będę wdzięczna. Dziś Camino staje się coraz popularniejszą drogą. Właśnie drogą, może mniej mówi się o samym świętym Jakubie, o jego czynach i cudach, a coraz więcej o ścieżkach, które do niego prowadzą. No nie wiadomo, czy do ścieżkach, które prowadzą do apostoła, czy właśnie do samego ja, bo zwraca się uwagę na fakt, że w tym wędrowaniu jest czas na przemyślenia, na dotarcie do istoty tego, na co nie zwracamy uwagi w codzienności. Także we wspomnianych pieśniach mowa jest o drogach, ścieżkach życia, które chcemy podążać za Chrystusem. I o tę siłą i moc wytrwania przy właściwych wyborach drogi prosimy świętego Jakuba, a za jego wstawiennictwem najwyższego Stwórcę, nie tylko słowem, ale i dźwiękami, i oby nasze prośby zostały wysłuchane. Dziękuję bardzo.